Czy po prostu mogłyby tam czekać, tak?
Konfederacja zapowiada wniosek o wotum nieufności dla ministra sprawiedliwości Adama Bodnara. Dlaczego chcecie odwołać ministra Bodnara?
Yy, uważamy, że bardzo źle, w szkodliwy sposób zarządzano wymiarem sprawiedliwości prokuraturą. Łamie prawo.
W jakich sytuacjach?
No przede wszystkim y, oceniamy y, te powołania prokuratorów, y, jego zastępców, do których doszło jako złamania prawa, to znaczy one się odbyły bez podstawy ustawowej. Y, nie kupujemy tej całej retoryki serwowanej przez y, premiera Tuska, ministra Bodnara o tym y, stanie nadzwyczajnym i o tym, że trzeba to prawo trochę łamać, trochę obchodzić, dlatego że rządzą po PiSie, to im wolno więcej. Nie uważamy, że im wolno więcej. E, druga sprawa, no
Ale jakie zmiany w prokuraturze pan kwestionuje? Kwestionuje pan odwołanie Dariusza Barskiego?
powołanie zastępców. Powołanie zastępców prokuratora. Wydaje mi się, że ani dla odwołania, ani dla powołania zastępców tam nie było podstawy ustawowej.
No ale minister Bodnar tłumaczy, że Barski został odwołany, bo powołano go na podstawie przepisów, które nie obowiązywały.
Dla mnie to jest kompletne kuriozum. Jak można, to w ten sposób można podważyć, to jest jak z wycofaniem kontrasygnaty. Ja, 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 <laughs> jeżeli by tak było, to powinien twierdzić to od pierwszego dnia sprawowania swojego urzędu, a nie po kilku miesiącach. No przecież to jest bzdura, jeżeli przez kilka miesięcy tego nie widział, to co? Zauważył to po kilku miesiącach, to się kupy nie trzyma. To jest absolutnie niewiarygodne wytłumaczenie. Absolutnie niewiarygodne.
No ale Dariusz Barski nie został po kilku miesiącach rządu odwołany.
Po ilu?
Wymiana prokuratora, wymiana prokuratora krajowego nastąpiła dużo wcześniej.
Nie, nie, nie od pierwszego dnia sprawowania urzędu. Nie było to od pierwszego dnia sprawowania urzędu i w momencie pełnienia przez niego funkcji nikt, żaden z prawników nie podnosił tej narracji. Mamy do czynienia z szukaniem zupełnie instrumentalnie jakichś prawnych wyjaśnień, na siłę sztukowanych. Poza tym obojętność wobec wielu innych spraw i ideologicznie wszczynane postępowania, no, <laughs> przeszukania przeprowadzone w Stowarzyszeniu Marsz Niepodległości na absolutnie bzdurnej, bzdurnej zupełnie podstawie.
Był pan na marszu w obronie Bąkiewicza w, w sobotę?
To nie był marsz w obronie Bąkiewicza, a poza tym czemu miałbym chodzić na imprezy PiSu?
Nie, no ale nie padło, nie padło nazwisko Bąkiewicza, ale zapowiadano, że to będzie marsz w obronie Bąkiewicza. To po przeszukaniu u Bąkiewicza i w siedzibie Stowarzyszenia Marsz Niepodległości.
Nie, nie interesuje mnie szczególnie, co, co zapowiadali politycy PiSu i tak, oczywiście.
Przepraszam, mogę się wypowiedzieć? Dziękuję. To wtedy podjęto decyzję o tym marszu.
To są sprawy PiSu, ich manifestacja.
Czyli nikt z Konfederacji nie był na tym marszu?
Nie mamy w zwyczaju wspierać politycznych rywali.
Ale, ale Prawo i Sprawiedliwość zapowiada, że pójdzie na Marsz Niepodległości w tym roku. Byli, zdaje się, raz w dwa tysiące osiemnastym, wtedy taki swój kordon stworzyli z prezydentem.
W każdym roku przychodzili politycy związani z PiS-em i działacze i wyborcy.
Tak, ale wtedy to było tak, takie zorganizowane. Czy przyjmiecie ich, czy pozwolicie sobie ukraść Marsz Niepodległości?
W wielu latach, pani redaktor.
Marsz Niepodległości nie organizują politycy, tylko Stowarzyszenie Marsz Niepodległości, na, które, na czele którego stoi adwokat Bartosz Malewski.
No to wiemy, to wiemy.
I myślę, że pytania należy kierować do niego. Natomiast ja mogę zaznaczyć jako wieloletni uczestnik i organizator marszów, że w każdym roku byli nie tylko wyborcy, ale także niektórzy politycy różnych partii, nie tylko PiSu, nie tylko Konfederacji, Ruchu Narodowego, Kukiz piętnaście. Pojawiały się też pojedyncze osoby związane z P S L, być może incognito jacyś ludzie związani z innymi partiami, które są w tej chwili w koalicji rządzącej. I to nie jest problem. Każdy, kto chce obchodzić Święto Niepodległości, ma do tego prawo. Może na Marszu Niepodległości, może na każdej innej manifestacji lub obchodach, które są tego dnia organizowane.
Ale dlaczego PiS akurat w tym roku chce przyjść na ten marsz?
I uważam, że nie należy tego... Jeszcze raz podkreślę, że w mojej ocenie w każdym roku byli ludzie związani z tą partią.
Ale Jarosław Kaczyński nie, nie przychodził na marsze.
Tak, unikał tego wydarzenia.
Dlaczego teraz akurat chce przyjść?
To jest pytanie do niego, nie do mnie.
Przed wyborami prezydenckimi, kiedy głosy Konfederacji będą się liczyły.
To jest pytanie do niego, nie do mnie, ewentualnie do rzecznika PiSu.
Być może jedenastego listopada kandydat na prezydenta na waszym marszu, może kandydat na prezydenta PiSu zostanie ogłoszony.
Nie mam zamiaru odgadywać strategii. Nie sądzę. Nie sądzę, natomiast y, faktycznie y, były głosy z PiSu zapowiadające ogłoszenie kandydata na prezydenta na jedenastego listopada.
Dlaczego? No właśnie. A dlaczego pan ustąpił miejsca w tym wyścigu prezydenckim Mentzenowi?
Y, wydaje mi się, że nie zaszkodzi Konfederacji zmienność kandydatów. Byłem w poprzednich wyborach ja, teraz niech y, naszym liderem będzie Sławomir Mentzen w wyborach prezydenckich.
No ale pan miał swoje ambicje prezydenckie, mówił pan, że będzie chciał pan kandydować.
Gdyby były prawybory. Natomiast nie doszliśmy do porozumienia w sprawie organizacji prawyborów, więc trzeba było wyłonić kandydata przez Radę Liderów i uważam,
Ale to jest pana porażka, że nie pan, tylko Mentzen?
nie rozpatrywałbym tego w kategoriach porażki. Uważam, że Sławomir Mentzen jest mocnym kandydatem. Cieszę się, że już zaczął kampanię i że wkłada w nią serce i swoje siły i pieniądze.
A pan go będzie wspierał?
Yy, tak, tak, oczywiście. Jest kandydatem Konfederacji.
Ale kampanii nie można prowadzić, bo nie ma terminu wyborów jeszcze.
No, trwa tak zwana prekampania. Uważam, że przepisy wyborcze należałoby zaktualizować. I ubolewam, że i PiS i Platforma aktualizowały przepisy wyborcze, a nie dostosowały terminu prowadzenia.
Czy nie ma czegoś takiego jak prekampania? To jest po prostu nielegalna kampania wyborcza.
Pani redaktor, prowadzenie przez polityków działań autopromocyjnych jest w demokracji legalne.
P K W często przypomina, żeby nie prowadzić właśnie tej prekampanii.
P K W jest zakładnikiem głupich przepisów uchwalonych przez polityków, którzy mają większość i w ostatnim czasie większość miały PiS, a wcześniej Platforma i obecnie Platforma. I żadna z tych partii wraz z P S L-em, Solpolami i innymi przybudówkami nie zdecydowały się dostosować przepisów wyborczych do dwudziestego pierwszego wieku. Wydatki na kampanię do dziś nie są przez nikogo merytorycznie analizowane, są analizowane tylko formalnie.
Czas kampanii tej, tej formalnej jest przesadnie krótki. Przepisy są w wielu sprawach, jak na przykład płatności elektroniczne, nieżyciowe i odpowiadają za to politycy i PiSu, i Platformy, ponieważ żadna z tych partii nie chciała zaktualizować.
No ale to, to pan jest w tym parlamencie od lat.
Oczywiście jestem w opozycji i nie od lat, tylko y, teraz druga, druga kadencja leci po dwunastoletniej przerwie.
No to już kilka lat.
Jestem w opozycji i obowiązkiem tych, którzy mają większość i kontrolują też P K W, jest zaktualizowanie przepisów wyborczych.
Sobie przypominam, że L P R kiedyś Liga Polskich Rodzin była w rządzie. Trzeba było zmieniać te przepisy.
Na tamte czasy, na tamte czasy te przepisy nie wydały się jeszcze anachroniczne, natomiast przez dwadzieścia lat świat poszedł do przodu. I dlatego mówię też o płatnościach elektronicznych, które wtedy nie miały znaczenia. Mamy platformy fundraisingowe. No, trudno nie odnieść wrażenia, że dla polityków, którzy w danym czasie rządzą,
To może Konfederacja powinna napisać projekt ustawy, zaproponować go.
nie wykluczam, że to zrobimy. Na pewno też trzeba znowelizować przepisy o finansowaniu partii politycznych, które są skrajnie niesprawiedliwe.
Ale pan uważa, że partie nie powinny być finansowane z budżetu, czy powinny być finansowane?
Uważam, że powinna każda partia, która wchodzi do parlamentu czy przekracza próg finansowania, dostawać tą samą pulę pieniędzy, a nie, że duzi dostają znacznie więcej. To jest jak wożenie drewna do lasu.
No tak, ale z drugiej strony na prace eksperckie no partie wydają głównie na autopromocję, a nie na prace eksperckie, bo to jednak te prace eksperckie powinny być podstawą tutaj.
Dlatego tym bardziej dla jakiekolwiek elementy stabilnego i przewidywalnego i profesjonalnego zarządzania opierają się też na przewidywalności budżetu. W tej chwili budżety w każdym, po każdych wyborach dla partii politycznych są nieprzewidywalne, co nie sprzyja żadnemu rozsądnemu zarządzaniu. Także politycy systemowo nie są uczeni dobrego zarządzania, bo zaczyna się od tego, że nie mogą zarządzać normalnie pieniędzmi w swoich partiach, bo żadna partia nie wie, ile dostanie po następnych wyborach. A to wynika bezpośrednio z ustawy.
No to zależy od tego, ilu wprowadzi, tak, ilu wprowadzi posłów.
Ile, to zależy od tego, ile otrzyma głosów.
Ale chcę pana, ale tak, ale chcę pana jeszcze zapytać na koniec, co pan sądzi o zapowiedziach Platformy, która nie, już zapowiedziała, że być może nie zgłosi kandydatów do Trybunału Konstytucyjnego. W grudniu odchodzi kilku sędziów, między innymi pani prezes Przyłębska.
Sprzeczne z konstytucją. Zgadzam się z profesorem Piotrowskim, że jest to kolejne y, niekonstytucyjne zachowanie ze strony polityków, którzy zapowiadali przywrócenie praworządności i skandowali konstytucja, konstytucja na manifestacji. Jeżeli konstytucja wskazuje, że należy powołać sędziów w momencie upływu kadencji poprzednich, to należy to zrobić. I nie można tego blokować. Nie można tego blokować, jeżeli się ma większość, tylko należy po prostu to zrobić.
No ale według części prawników i według sędziów też z Trybunału pani Przyłębska już dawno nie jest prezesem, bo w dwa tysiące dwudziestym trzecim jej kadencja upłynęła.
Uważam też, że elementem przywracania praworządności to są y, opinie i każdy ma prawo do swojej opinii, natomiast ta opinia nie ma nic wspólnego z obsadzaniem opróżnionych miejsc w T K.
Ale nie ma pan takiego wrażenia, że, że ten chaos w wymiarze sprawiedliwości powinno się jakoś uporządkować? Jak to zrobić i w ogóle jak przeciąć ten węzeł gordyjski?
No może nie zaczynać od jego pogłębiania, na przykład dodając do problemu już obecnych kolejny, polegający na nieobsadzeniu miejsc w T K albo innych bezprawnych działaniach.
Ale może taki reset konstytucyjny byłby lepszy.
No my to proponowaliśmy, natomiast problem jest taki, że w dwóch największych partiach nie ma chęci do dyskusji na ten temat, ponieważ w mojej ocenie każda z tych partii upatruje, że ciągnięcie tego sporu jest w różny sposób, ale w jej interesie.
Każda z tych partii ma coś do stracenia, coś do zyskania i zrobienie kompromisu nie jest w ich interesie. A przede wszystkim polaryzowanie wyborców wokół tego sporu jest dla nich bardzo dobrym narzędziem mobilizacji wokół siebie dużej bazy wyborczej, dostarczając jednocześnie, dostarczając jednocześnie,
Bardzo dziękuję. No ale za chwilę rząd będzie, ale za chwilę rząd będzie rozliczany ze skuteczności. Jeśli nie, nie uporządkuje tej sytuacji w wymiarze sprawiedliwości, no to y, może na tym stracić poparcie akurat.
dokończę zdanie, dostarczając wyborcom produkt bardzo niskiej jakości, jeżeli chodzi o rządzenie. Uważam, że właśnie dla nich to jest wygodne, bo mogą w dowolnym momencie powiedzieć, my nie mogliśmy, bo to jest taki bałagan, że nie da się normalnie rządzić. Gdyby ten spór zamknęli, nagle oczy wyborców mogłyby się skierować na inne tematy, które są też nieogarnięte, ale już nie byłoby tej wymówki.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, Konfederacja. Ja się z Państwem żegnam.
Dziękuję bardzo.